Witaj w bajkowni, miejscu, gdzie każda bajka ma swój głos. W słoneczny, ciepły poranek, w małym domku z niebieskimi okiennicami, dziewczynka o jasnych włosach i dużych, zmartwionych oczach siedziała na dywanie w swoim pokoju. Nazywała się Aurelia, miała 6 lat i lubiła książki o księżniczkach, misie i kolorowanki. Tego ranka próbowała kolorować obrazek syrenki, ale jej kredki ciągle wypadały z rąk. Coś ją gryzło, coś nie dawało spokoju. W końcu westchnęła głęboko i powiedziała: Mamusiu, ja się boję iść do dentysty. Boję się, że będzie mnie bolało i że coś mi zrobi z ząbkami, i że tam śmierdzi, i że fotel jest straszny. Mama objęła Aurelię ramionami i uśmiechnęła się ciepło. Kochanie, wiem, że to coś nowego i może wydawać się straszne, ale dentysta to taka dobra czarodziejka od ząbków. Ona tylko sprawdzi, czy twoje ząbki są zdrowe. Nie będzie bolało, obiecuję. A ten fotel to bardziej jak tron dla małych księżniczek. Ma guziczki, które podnoszą cię w górę jak w windzie. A nad tobą świeci lampa jak słoneczko, a pani doktor ma czarodziejskie lusterko, którym zagląda do królestwa twoich zębów. Aurelia milczała przez chwilę. Potem spojrzała na swoją książkę o królewskiej uczcie i szepnęła. A czy można zabrać misia? To mój przyjaciel i pomaga mi, kiedy się boję. Oczywiście, twój miś też musi mieć zdrowe ząbki, prawda? Podróż samochodem była krótka, ale pełna myśli. Aurelia ściskała swojego misia i wciąż patrzyła przez okno. Mama opowiadała historię o swojej pierwszej wizycie u dentysty i o tym, jak wybrała sobie naklejkę z pandą. Aurelia wyobrażała sobie, jak wygląda taka magiczna naklejka. Może świeci w ciemności? Gdy weszły do gabinetu, Aurelia schowała się trochę za nogą mamy. Wszystko było czyste, pachniało miętą i balonami. W poczekalni były kolorowe książeczki, miękkie pufy i rysunki dzieci na ścianach. Aurelia? Zawołał głos. To była pani doktor. Miała kolorowy fartuch z uśmiechniętym zębem na kieszeni i różowe okulary. Zapraszam do środka. A kto to z tobą przyszedł? Zapytała, wskazując na misia. To miś Pufek, odpowiedziała cicho Aurelia. No to chodźcie, królewno Aurelio i rycerzu Pufku. Tron już czeka. Gabinet był pełen kolorów. Na suficie były naklejki z gwiazdkami, a w rogu stał kącik z pluszakami. Ale najważniejszy był biały fotel. Tron, który naprawdę wyglądał ciekawie. Aurelia usiadła powoli, a mama usiadła obok. Fotel zaczął się unosić. Aurelia zachichotała. Ojej, leci! A teraz popatrz, co mam, powiedziała pani doktor, pokazując małe lusterko i narzędzie przypominające różdżkę.
To moje magiczne lusterko do poszukiwania skarbów w ząbkach. Pani doktor dokładnie, ale delikatnie obejrzała każdy ząbek. Mówiła do Aurelii, opowiadała zabawne historie o zębowych wróżkach i cukrowych potworkach. Wszystkie ząbki zdrowe i czyste, jesteś prawdziwą mistrzynią szczotkowania, powiedziała z uznaniem. A miś Pufek też może dostać przegląd. Aurelia podała misia, a pani doktor zażartowała, że Pufek chyba zjadł za dużo miodku. Na koniec Aurelia mogła wybrać naklejkę. Była tęczowa gwiazdka z buzią i skrzydłami. To moja magiczna gwiazdka odwagi, powiedziała pani doktor. W drodze powrotnej Aurelia nie przestawała mówić. Opowiadała o fotelu, który lata, o lusterku czujniku skarbów, o tym, że miś Pufek został oficjalnym pacjentem i że jednak to wcale nie było straszne. Wiesz, mamo, powiedziała, gdy wchodziły do domu. Myślę, że mogłabym zostać dentystką, ale tylko dla dzieci i misiów. Mama przytuliła ją mocno. Myślę, że byłabyś najlepszą dentystką w całym Królestwie Ząbków. Aurelia uśmiechnęła się, bo teraz wiedziała, że nie ma się czego bać. Czasem strach znika, kiedy tylko się go pozna. To już koniec bajki. Dziękujemy, że słuchasz Bajkowni. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych bajek.